Miniona sobota zamieniła Mysłowice w prawdziwą stolicę tańca. Hala widowiskowo-sportowa gościła siódmy Mysłowicki Festiwal Tańca dwa tysiące dwadzieścia pięć oraz Śląską Ligę Taneczną. Na parkiecie zaprezentowało się około trzystu pięćdziesięciu tancerzy w różnych kategoriach wiekowych i poziomach zaawansowania.
Obecnie mamy około trzystu pięćdziesięciu uczestników na listach. No jak zawsze mamy, ma, mamy nadzieję, że wszyscy do nas dotrą. Od najmłodszych lat, czyli kategoria do dziewięciu, do najstarszych par dorosłych. Z tego co wiem, najmłodsza uczestniczka dzisiejszego turnieju ma trzy latka.
Na parkiecie rywalizowali zarówno początkujący, jak i bardziej doświadczeni tancerze, prezentując swoje umiejętności w różnych stylach, od walca przez czaczę aż po energiczną poleczkę. Emocji nie brakowało.
Stresuję się i, i też jest dobrze. Stres jest, ale damy radę.
Sędziowie podkreślali, że kluczowe w ocenie były muzykalność i poprawność kroków. Na co jeszcze zwracali uwagę?
To przede wszystkim, czy ktoś tańczy do rytmu, czyli ta muzykalność jest na pierwszym miejscu. Kolejną rzeczą jest to, czy dzieci tańczą poprawne kroki, czyli w danym charakterze tańca. Dzięki temu możemy określić, czy ten taniec prawidłowo jest oceniony, zatańczony, czy nie.
Po całodniowej rywalizacji parkiet ucichł dopiero wieczorem. Kolejna edycja Mysłowickiego Festiwalu Tańca już za rok. Widzimy się ponownie.